Hamburg, piątego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego. Miasto, gdzie zmarł na wygnaniu święty papież Benedykt piąty. Właśnie słyszymy rekwiem ku czci pięćdziesiątego cesarza Karola siódmego, wnuka króla Jana trzeciego Sobieskiego. Rekwiem, które było odgrywane tutaj w pięciu kościołach w Hamburgu. Dzisiaj mamy pogrzeb Benedykta szesnastego, papieża, niemieckiego papieża, następcy świętego Benedykta piątego, sto trzydziestego drugiego papieża, który zmarł tutaj w Hamburgu na wygnaniu czwartego lipca dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku. Wygnany z Rzymu dwudziestego trzeciego czerwca dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku w Bazylice na Lateranie. W Hamburgu również przebywał nuncjusz papieski Eugenio Pacelli, ostatni fatimski papież Pius dwunasty. Urodził się w Rzymie w tym samym miejscu, co przy zamku Anioła, co urodził się Benedykt piąty. Widzimy kościół świętego Mikołaja zburzony. Kościół świętego Mikołaja, z tyłu widzimy kościół świętej Katarzyny. Kościół świętego Mikołaja ufundował Adolf trzeci, założyciel Hamburga. Tu właśnie w tym kościele zaczęła się reformacja dwunastego lutego tysiąc pięćset roku. tysiąc pięćset którymś roku. Widzimy ruiny zburzone specjalnie przez aliantów. Adolf trzeci, założyciel Hamburga, Nowego Hamburga, był synem Adolfa drugiego, założyciela Lübecki, ale był również ojcem niezwykłych Adolfa czwartego, świętego Franciszkanina, pradziadka polskiej królowej Małgorzaty Brandenburskiej, jak i również biskupa Brunona, założyciela Braniewa, Branic, Branic, tam gdzie powstało dzięki biskupowi Natanowi miasto Miłosierdzia. Biskup Natan był niezwykłym biskupem. Miasto Miłosierdzia było dla wszystkich ludzi, dla... O, zatrudnił siostry Matki Boskiej Niepokalanej. Zgromadzenia, które zostało założone ósmego grudnia tysiąc osiemset pięćdziesiątego czwartego roku w dniu ogłoszenia dogmatu o niepokalanym poczęciu. Tutaj mamy kościół świętego Piotra z tysiąc sto dziewięćdziesiątego piątego roku i zaraz dotrzemy na miejsce, najważniejsze miejsce, gdzie Była pierwszy kościół ufundowany przez Karola Wielkiego, cesarza. Przy tym kościele święty Ansgar wybudował swój klasztor i w tym klasztorze zmarł na wygnaniu święty papież Benedykt piąty. Potem w tym miejscu w tysiąc dwieście czterdziestym piątym roku zaczęto budować, zaczęto budować olbrzymią katedrę. Budowano ją osiemdziesiąt jeden lat. Poświęcona, docieramy na miejsce. Widzimy kościół świętego Jakuba, Die Zeit, Helmut Schmidt Haus i miejsce najważniejsze. Miejsce, gdzie kamienie oznaczają wielką katedrę. Kim był Helmut Schmidt? Był piątym kanclerzem Niemiec. Tych Niemiec, które założono w Bonn dwudziestego trzeciego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku. W Bonn, najstarszej miejscowości w Niemczech przy Kolonii, siedzibie biskupstwa wnuka króla Jana trzeciego Sobieskiego, arcybiskupa Klemensa Augusta, urodzony w Brukseli, w rocznicę urodzin dziadka siedemnastego sierpnia tysiąc siedemset roku. Był biskupem również Hamburga, bo był biskupem Osnabrück, Paderborn. Tutaj mamy kościół świętego Die Zeit. Tutaj mamy Muzeum Helmuta Schmidta, kościół świętego Jakuba, apostoła, który pierwszy raz widział Matkę Boską dwudziestego stycznia czterdziestego roku w Saragossie. Jeszcze Matka Boska żyła w Jerozolimie, bo Hamburg jest miastem Matki Boskiej. Dzisiaj taki niezwykły dzień, piąty styczeń dwa tysiące dwudziestego drugiego, zarządów Franciszka, który zaczął swoje, swoją rolę w planie pięćset dwudziestu siedmiu lat, w planie architektów świata. dwunastego października w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku w Muzeum Kunst und Gewerbe. Niezwykłe muzeum, gdzie była wystawa o faraonach. Zakończyła się dziewiętnastego lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Byłam w tym dniu tu w tym muzeum, przybywając do Hamburga Żeby rodzina była połączona. Rodzina jest połączona. Także dzisiaj, słuchając to rekwiem ku czci w oczekiwaniu na z nadziei na światło Karola siódmego, który zmarł w Monachium dwudziestego stycznia w tysiąc siedemset czterdziestym piątym roku, a dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku zmarł w Rzymie papież Benedykt piąty, dwieście sześćdziesiąty piąty papież. Kto szuka Boga, szuka prawdy. Tak mówiła nasza Edyta Stein, która urodziła się we Wrocławiu dwunastego października w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. W Hamburgu była, pilnując dziecko swojej siostry, to była matką chrzestną Ruth Kontarowicz, swojej przyjaciółki. Zlikwidowano we dwie pięćset dwudziestu siedmiu katolickich Żydów w Oświęcimiu dziewiątego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Tego samego dnia w Dachau mamy świadectwo mocy cudownego medalika w bloku kapłanów, gdzie przywieziono trzynastego grudnia w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku przywieziono pięćset dwudziestu siedmiu kapłanów. dwudziestego dziewiątego kwietnia czterdziestego piątego roku nie było wyzwolenia Dachau. Tego dnia Amerykanie zamordowali pięćset sześćdziesięciu Niemców. Tego dnia Amerykanie bombardowali klasztor w Landshut, klasztor Urszulanek w Landshut. Matko Boża, patronko nasza, wstawiaj się za nami, święty papieżu Benedykcie piąty, wszyscy święci. Jezu, ufam Tobie. Panie Boże, dziękujemy Ci za wszystkie dary, za wszystkie łaski. Dziękujemy Ci za życie i za to, że możemy tutaj być, tu i teraz. Wszystkie dusze w czyśćcu cierpiące, wstawiajcie się za nami o prawdę.